Za szczypce i daj wsadzić do gęby, a nie.
Mamy 10 minut.
No ruszaj, no.
Cholera, nie poruszałam. Za późno, bo wylazł.
A jest tam?
No teraz szczypcami go łap.
Ej, może go odwróćcie w moją stronę, nie?
I to szybko, sprytnie.
Może w moją stronę go, tak?
Sprytnie. Szybko, ciach, szybko.
Jezu.
Szybko, Kamila jest.
Nie chcę go zgnieść.
Szybko.
Daj, no ja zaraz go złapię szybko.
Kurde. To jakiś szybki.
No szybki, a jak ty myślałaś?
Gdzie on jest?
Tu jest.
Tu, tu, tu.
O cholera, poszedł.
Dobra, mam go tutaj. Mam go na kamerze. Ej, szybko mi się czas kończy.
No chodź tu. No chodź tu.
I bateria. Jezu.
Cholera.
Gdzie on jest?
Tato, pomocy!
Gdzie on jest? Nie ma go.
Tu jest, tu, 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 tu.
O. Gniotłam go niechcący.
O.
No.
Dobra, nieważne.
Co zrobiłaś?
Zgniotłam go. Albo Kamila ma jakąś dziwną pensetę.
Ej, dobra, może byście to nagrali na mój widok, tak?
Bez czucia. Gdzie? Tu?
No. To nie.
A! No! <laughs> Widzieliście to?
Ręce zostały też, czy nie?
No.
Nie,
Nogi zostały.
No.
schował chyba. Ale jak szybko!
No.
<clears throat> Nagrałeś to, Kuba?
No pewnie.